Ta piosenka, poza tym, że pomoże wprowadzić i utrwalić w fajny sposób nazwy różnych morskich zwierząt i bardzo szybko wchodzi do głowy, jeszcze dodatkowo stwarza fajną okazję do tego, żeby porozmawiać i wprowadzić mm, takie określenia jak na przykład big, bigger, the biggest, small, smaller, the smallest, albo bigger than, smaller than, czyli porównywania przez wzgląd na wielkość. No i teraz tak, mam cztery propozycje różnych zabaw, ale jedna w dwóch odsłonach. No i teraz tak, ja mam takie filcowe, to może stanowić dla kogoś podpowiedź, jak to mogłoby wyglądać. Ja sobie sama tego nie uszyłam, uszyła to dla mnie moja znajoma, ale są to odwzorowane moje rysunki, tak? Na tych, to, te filcowe mm, zwierzątka są na bazie moich ilustracji. Więc jeżeli ktoś potrafi robić takie rzeczy, to proszę bardzo, pokazuję, jak to może wyglądać. No i mamy tak, w środku naszego wieloryba ukrywa się Great White Shark, czyli ten trochę mniejszy. W środku naszego sharka Great White Shark mamy tuna fish, potem octopus i slippery fish, od której się wszystko zaczyna. No i jak prezentujemy tę piosenkę? Ja właśnie zawsze wprowadzam z wykorzystaniem tych filcowych kształtów, pokazuję, o co tam chodzi, ale uczymy się też gestów, żeby można było tę piosenkę prezentować za pomocą nas samych. Mamy slippery fish, slippery fish, sliding through the water. Slippery fish, slippery fish, gulp, gulp, gulp. Oh no, it's been eaten by an octopus, octopus squiggling in the water, no i tak dalej. Oh no, it's been eaten by a tuna fish, tuna fish. Potem oh no, it's been eaten by a great white shark, great white shark lurking in the water. Aha, zapomniałam, że tuna fish pokazujemy tak, że to jest taka większa ryba. Great White Shark, tak, ale z takimi zębami. No i na koniec jest oh no, it's been eaten by przez naszego największego wieloryba. Humongous whale, humongous whale, no i tak dalej. Tak, no to jest, bardzo lubię <laughs> te filcowe właśnie pomoce do tej piosenki, natomiast no nie od zawsze je miałam i zanim one powstały, miałam inny pomysł i sposób na prezentowanie tej piosenki i tu można sobie bez problemu przygotować, nawet jeżeli nie masz takich zdolności, nie potrafisz e, szyć z filcu. Proszę bardzo, mamy naszą Slippery Fish przyczepioną do talerzyka.
Potem jest octopus. No i talerzyki mają to do, te, do siebie, że można łatwo wkładać jeden w drugi, więc ja układam je na dywanie po prostu obok siebie. Może być to drugi sposób na zaprezentowanie tej piosenki, czyli spokojnie można wykorzystać i tamten, i ten. Ale jeżeli nie macie filcowych pomocy, nie masz filcowych pomocy, to tylko ten. I mamy oh no, it's been eaten by an octopus. Potem octopus, octopus. No i tak samo oh no, it's been eaten by a tuna fish, tuna fish. Te talerzyki sobie leżą, więc ręce mamy wolne i jednocześnie układając te talerzyki jeden na drugim możemy po chwili zaraz prezentować za pomocą gestów. Potem it's been eaten by a great white shark i humongous whale. No właśnie, banalnie proste do przygotowania. Moje obrazki są przyczepione na rzepy samoprzylepne, więc można wykorzystać talerzyki, które po prostu już macie do jakichś innych zabaw, aktywności. Jeżeli już przygotujesz te talerzyki, no to przecież nie po to, żeby tylko raz jeden zaprezentować piosenkę. Oczywiście możesz zaprezentować więcej razy, ale możesz je wykorzystać też do zabawy. Do tego dodatkowo przydadzą się albo jakieś gadżety, pośród których będzie ośmiornica, która będzie na tyle płaska, żeby zmieścić się pod takim talerzykiem, albo dodatkowe karty obrazkowe. I tak naprawdę mogą to być dowolne karty obrazkowe, ale na przykład jedną pośród nich może być właśnie ośmiornica. Nie musi tak być. U mnie jest tak, że na moich zajęciach, właśnie takich w letnim klimacie, tych dotyczących zwierząt morskich, ośmiornica często się bardzo pojawia. No i staje się trochę takim motywem przewodnich, ty, przewodnim tych zajęć, dlatego postawiłam na ośmiornicę. Kupiłam sobie w Action takie fajne gadżety, takie przyssawki do wanny, żeby się nie ślizgać, ale właśnie co jest fajne, mają różne kształty, tam w zestawie są cztery, ja tutaj mam trzy, gdzieś mi się jedna <laughs> zapodziała. Mamy tak, octopus, shark, clam, or a very big shell, but I think it's a clam. Jak już dzieci znają to słownictwo, już widziały te talerzyki, bo one były wprowadzane, leżą sobie te talerzyki na podłodze obrazkami do góry. No można dzieciom zaprezentować właśnie na przykład te wszystkie zabawki, tą ośmiornicę i w pewnym momencie ją tam gdzieś schować, powiedzieć oh no, where's the octopus? No i tutaj, jeżeli robicie to przy dzieciach, no to trzeba poprosić, żeby dzieci na chwilę zamknęły oczy i chowamy pod jednym z talerzyków właśnie ośmiornicę. I dzieci mają za zadanie obstawiać, no pod którym talerzykiem została ukryta ośmiornica, ale nie tak po prostu mówiąc, podając nazwę zwierzęcia, tylko najlepiej niech ćwiczą wers piosenki i mówią mm, it's been eaten by a great white shark. You think? Okay, let's find out. No i podnosimy talerzyk z rekinem i sprawdzamy, czy pod spodem jest ośmiornica. Jeżeli nie, no to szukamy dalej, aż do czasu, jak uda się odnaleźć tą, tą rzecz, której poszukujemy. Ale właśnie, jeżeli będziecie mieć więcej Właśnie, albo na przykład takich gadżetów, albo jakichś innych, które sobie wybierzecie do tej zabawy. Można zrobić tak, że ośmiornica oczywiście ląduje pod jednym talerzykiem, a pod jakimiś dwoma wybranymi innymi coś tam innego. Na przykład clam i shark. U mnie jest taka zasada właściwie, że jeżeli pojawia się jakiś taki nietypowy rekin, czyli nie chodzi o to, że właśnie ćwiczymy to słowo shark, no tylko wprowadzamy dodatkowego jakiegoś, który trochę inaczej wygląda, no to staje się takim e, zachęcaczem <laughs> do tego, żeby się trochę poruszać na zajęciach. I tak samo może się stać dokładnie z tym rekinem. Jeżeli jeden talerzyk zostanie podniesiony, okaże się, że tam pod spodem jest rekin, to poza tym, że dzieci nazywają, to mają za zadanie wstać i uciekać. You have to stand up and run, but listen, touch something blue to be safe. No, czyli na przykład dotykają jakiegoś koloru, czegoś w kolorze niebieskim, żeby być bezpiecznymi i wtedy jest cel w tym uciekaniu, czyli wstaję, od razu widzę coś niebieskiego, do czego biegnę, podbiegam, dotykam, a nie biegam jak oszalały czy oszalała po sali. No a na koniec coś jeszcze, jak już masz tę kartę, można wydrukować ją w całości, czyli nie wycinać tych obrazków do przyczepienia na talerzyki, no tylko po prostu zachować w takiej formie i albo zalaminować i mieć jedną dla całej grupy, albo ewentualnie wydrukować ją więcej razy i mieć po jednej takiej planszy dla każdego dziecka. No będzie to bardziej ym, angażujące dla pojedynczych uczniów, tak? Nie trzeba będzie czekać na swoją kolej, wówczas przygotowujemy jeszcze jakieś żetony. Na przykład to mogą być takie jakieś małe muszelki, zakrętki od butelek, no tak naprawdę cokolwiek. Tutaj ja mam takie bardzo fajne muszelki, to są kostki lodu wielorazowe. Niestety nie są już chyba nigdzie dostępne, ja już je dość dawno kupiłam, więc pokazuję taką <laughs> inspirację tym razem. No i teraz tak, tak jak mówiłam na samym początku, ta piosenka bardzo fajnie skłania do tego, żeby wprowadzić nie tylko nazwy tych zwierząt, nie tylko trochę powtarzać kolory, no ale też rozmawiać o tym porównywaniu względem rozmiaru. No i tę aktywność, o której teraz powiem, warto wykorzystać gdzieś tam na koniec, żeby zrobić trochę takie podsumowanie, bo jeżeli już jesteś pewna, pewien, że no dzieci naprawdę to wszystko zrozumieją, co będziesz do nich mówić. No i teraz tak, jeżeli każdy ma swój, ym, swoją planszę i swój, swój żeton, że tak powiem, no to prosisz, żeby dzieci skupiły się na tych swoich planszach, no i mówisz na przykład, ok, take the shell and put it on, on the slippery fish. No i dzieci układają w wybranym miejscu, ale możesz formułować te polecenia coraz bardziej jakby skomplikowane. Na przykład put it on an animal that is green. Mm-hmm. What is it? What's this? This is the tuna fish. Very good. Now put it on the biggest animal.
What's this? The whale, humongous whale, of course. Now put it on an animal that is bigger than the octopus. Tak? Czyli na większym od naszej ośmiornicy, więc wtedy dzieci mają już do wyboru i nie każdy musi po- położyć na tym samym, tak? No, generalnie ich zadanie to skupienie się na tym, co mówisz, zrozumienie i przeanalizowanie i udzielenie odpowiedzi poprzez ułożenie na odpowiednim obrazku. Możesz pojedyncze dzieci zapytać, jaki obrazek wybrały, tak? I sprawdzić, czy wszyscy położą na the tuna fish, bo tak się pojawia w piosence, czy może ktoś położy na przykład znowu na wielorybie. Mm, oczywiście taką samą aktywność możesz przeprowadzić z całą grupą, czyli wtedy jedna karta leży na samym środku i po prostu wybrane dzieci dostają no, polecenia do wykonania, tak? I mają układać na wybranych obrazkach. Wtedy to się wszystko dzieje na forum grupy. Takie coś łatwiej zrobić z grupami młodszymi. No może dla trzylatków to w ogóle jeszcze będzie trochę zbyt trudne, natomiast spokojnie myślę, że z czterolatkami można, a to takie, że pojedynczo każdy reaguje, najlepiej oczywiście <laughs> samodzielnie pracuje, chociaż niektórzy będą zaglądać do kolegi, do koleżanki, to zupełnie normalne, ale to super dla zerówki, dla jakichś takich pięcio-sześciolatków. Podobają się te pomysły? Mam nadzieję, że także wykorzystasz je na swoich letnich zajęciach.